Dzieje się poza tobą, dzieje się automatycznie, a cel jest tylko jeden, żeby twoje rachunki za prąd były bliskie zero.
Okej. Wyposażając moją fotowoltaikę w magazyn energii, ja zyskuję pewność, że podnoszę sobie poziom autokonsumpcji i mniej tracę na tej różnicy, o której powiedziałeś.
Bo skoro już masz ten power bank dla domu, to rzeczywiście możesz chcieć skorzystać wtedy, kiedy to zasilanie w okolicy nie działa. Sąsiedzi prądu nie mają, a ty prąd masz.
Porozmawiajmy tak naprawdę o tym, jak rozwijać swoją fotowoltaikę, co robić, żeby upgrade'ować swoje instalacje, ale może najpierw podsumujmy, co daje sama fotowoltaika dzisiaj.
No, fotowoltaika aktualnie to oszczędności na energii elektrycznej, które szczególnie możemy dojrzeć latem. Wtedy, kiedy jest duże promieniowanie słoneczne, fotowoltaika generuje duże nadwyżki. W związku z tym ma to duży wpływ i istotny wpływ na nasz rachunek za prąd.
Ok, czyli tak naprawdę zbieramy tą energię latem i to jest dobra rzecz, którą daje fotowoltaika, bo też należałoby tutaj poruszyć temat autokonsumpcji.
No i dlatego właśnie warto pomyśleć o komplementarnych urządzeniach, takich jak magazyny energii chociażby, które potrafią gromadzić energię produkowaną w trakcie dnia po to, żebyś mógł ją wykorzystać wieczorem czy w nocy.
Porozmawiajmy o tym, jak działa magazyn energii, po co tak właściwie jest magazyn energii, bo dzisiaj spotykamy się z tym, że magazyn energii to nie jest tylko urządzenie, które gromadzi energię, ale to jest urządzenie, które też zabezpiecza instalację domową, więc co dzisiaj dla naszego klienta daje taki magazyn energii?
W ogóle skąd zainteresowanie magazynem energii, dlaczego rośnie? No, wynika to przede wszystkim z tego, jakie mamy ustawowe rozliczenie prosumentów, czyli osób korzystających z fotowoltaiki. Prosument kupuje energię nawet sześć razy drożej niż otrzymuje wynagrodzenie za to, co sprzedał. Stąd właśnie wielu klientów zaczyna się chronić trochę posiadaniem magazynem energii przed tymi różnicami w cenach energii.
Wyposażając moją fotowoltaikę w magazyn energii, ja zyskuję pewność, że podnoszę sobie poziom autokonsumpcji i mniej tracę na tej różnicy, o której powiedziałeś.
Tak,
Czyli w sytuacji, kiedy nie mam jej w domu, jest taka godzina jak teraz, mamy trzynastą piętnaście, piękna pogoda, świeci słońce, tak naprawdę moja fotowoltaika pracuje pewnie w stu procentach, e, robi bardzo fajne uzyski, no ale nie mam magazynu energii, ja tą e, energię muszę sprzedać.
po dwadzieścia groszy.
Po dwadzieścia groszy. I teraz jeżeli będę chciał odkupić tą energię, no to już w zupełnie innej cenie.
No, z opłatami dystrybucyjnymi około złoty dziesięć, taka średnia dla Polski w bieżącym roku.
Okej. Czyli rzeczywiście no sześcio-siedmiokrotnie wyższa stawka niż za sprzedaną energię, a posiadając magazyn energii, mogę ją zachować u siebie w swoim magazynie bez konieczności jej sprzedawania.
Tak, to wszystko oczywiście to dobrane komponenty w instalacji, czyli będzie miała znaczenie pojemność magazynu, jaki wybrałeś, bo oczywiście im większy, tym więcej tej energii zachowasz w domu.
No i sam sposób korzystania, o którym też już wspomniałeś. Ten magazyn właśnie pozwoli Ci zachować ten prąd na wieczór czy na noc, po to, żebyś nie musiał kupować go drożej.
I tutaj pojawia się pytanie e, ze strony klienta. Czy ja muszę wiedzieć, jaka pojemność magazynu, co ja mam zrobić, czy ja muszę znać pytania, które ja muszę zadać, e, jak przychodzi na przykład do mnie doradca energetyczny, jak wygląda dobór magazynu?
Mhm. O, to bardzo dobre pytanie. W polskich warunkach geograficznych, w związku z tym, że mamy pory roku i różne nasłonecznienie, wskazuje się, że optymalnie dobrany magazyn energii to fotowoltaika razy jeden przecinek pięć. Czyli jeśli masz pięć kilowatopików na dachu, dachu, to magazyn około siedmiu kilowatogodzin będzie optymalnym rozwiązaniem. To pozwoli w całości naładować go w trakcie dnia, w słoneczne, wiosenne już dni. No i wystarczyć powinno również na całą noc korzystania z tego magazynu.
Jeszcze.
Kluczem jest zapotrzebowanie na prąd, od tego wychodzimy. No i dalej rzeczywiście sukcesywnie możemy dokładać kolejne klocki.
I tutaj ważna uwaga i prośba jednocześnie do naszych klientów, zawsze przygotujcie fakturę za prąd na spotkanie, bo jest to element, od którego zaczynamy, od którego wychodzimy i dobieramy tak naprawdę zapotrzebowanie.
Koniecznie. Tak.
Ok.
I nie bójcie się jeszcze powiedzieć, jakie planujecie zmiany w związku z korzystaniem z energii, bo doświadczenie wskazuje, że ci, którzy fotowoltaikę już mają, są zadowoleni, zatem ilość urządzeń korzystających z prądu wzrasta. Pojawiają się klimatyzacje, pojawia się grzanie wody i tak dalej, i tak dalej.
Czyli jesteśmy w sytuacji, że mamy tańszy prąd, więc z tego tańszego prądu po prostu chcemy jak najbardziej korzystać i powiększamy.
Tak.
Chciałbym teraz się skupić w tym pierwszym naszym temacie, tych magazynach, bo powiedziałeś o zabezpieczeniu podwiększenia możliwości autokonsumpcyjnej takiej instalacji, ale co w przypadku awarii, blackoutów, te magazyny też zapewniają, no tak na, na wiesz, na takie e, wprost powiedzenie, no magazyn coś trzyma, magazyn zabezpiecza zasoby.
Mhm. Tak. Tak.
I teraz jeżeli nie mam prądu z sieci energetycznej, to ja ten prąd z tego magazynu mogę wykorzystać?
Tak. To wszystko oczywiście element składowy, czyli w tym przypadku dodatkowa funkcja awaryjnego zasilania, bo skoro już masz ten power bank dla domu, to rzeczywiście możesz chcieć skorzystać wtedy, kiedy to zasilanie w okolicy nie działa. Sąsiedzi prądu nie mają, a ty prąd masz.
Warto zapamiętać słowo backup, więc tutaj mrugamy okiem do, do naszych klientów, żeby zapamiętali słowo backup. Ok, ale co z zimą? No bo zimą jednak instalacja fotowoltaiczna nie produkuje prądu, więc tak. ten magazyn nie zapełnia się z paneli fotowoltaicznych. I teraz czy na to są jakieś rozwiązania?
Tu wchodzimy do kolejnego klocka w tej układance, bo de facto wchodzimy już w system zarządzania energią.
Magazyny energii w Columbusie to nie samo urządzenie, to do tego e, algorytmy, aplikacja i urządzenia wykonawcze, tak zwane pluginy, które za klienta w dobie automatyzacji domów, procesów również wykorzystują to, co daje rynek jako możliwości. Tu nie musisz się przejmować tym, jaka jest cena energii, nie musisz zwracać uwagi na to, jaką masz taryfę, ile kosztuje dostawa aktualnie o tej godzinie, bo w związku z tym, że w aplikacji pracuje siedem algorytmów, to one są w stanie zebrać dane o tym, jak korzystasz z domu. Wiedzą, kiedy jest większe zapotrzebowanie, bo gotujesz obiad, albo kiedy wracacie do domu i dzieci zaczynają odrabiać lekcje. Wiedza o tym, jakie jest zużycie z jednej strony, a z drugiej strony prognoza pogody i, i, i wiedza o tym, jaka jest moc fotowoltaiki, pozwala prognozować produkcję.
Okej.
Wiem, ile zużywasz, wiem, ile zostanie wyprodukowane. To pozwala podjąć decyzję, czy ja powinienem magazynować, czy mogę ewentualnie ten prąd teraz sprzedać i zarobić dla Ciebie.
Okej, ale tu nie mówimy o moich decyzjach, tylko o decyzjach algorytmów, o decyzjach Columbus Intelligence, tak?
Mhm. Dokładnie tak. Tak, tak.
Okej, super. Więc kolejne słówko do zapamiętania, Columbus Intelligence, system, który pomaga naszym klientom w zarządzaniu energią. Mamy tutaj dwa produkty zarządzające energią, bo mamy Columbus Intelligence, który sprawnie operuje przez cały rok. Mamy też bilansowanie jeden do jeden, które sprawnie operuje przez cały rok. No ale rola bilansowania energii, rola produktu, jakim jest bilansowanie energii jeden do jeden, zimą mocno wzrasta, prawda?
Tak, tak. No bo w trakcie lata magazyn fizyczny energii jest wystarczający. On za dnia się naładuje, wieczorem i w nocy możesz z niego skorzystać. Jesienią, zimą produkcja z fotowoltaiki jest zdecydowanie mniejsza, więc magazyn nie ma fizycznej szansy, żeby się naładować. No i tu właśnie jako komplementarna usługa, to usługa bilansowania i wykorzystania wirtualnego magaz- magazynu energii w sieci.
Chciałbym teraz poruszyć temat jeszcze całego ekosystemu, czyli tej rodziny produktów Columbus, jako takiego komplementarnego produktu, który pomaga Tobie jako klientowi oszczędzać niemałe pieniądze. I umówmy się, że dzisiaj jesteśmy w sytuacji, kiedy startujemy od paneli fotowoltaicznych.
Tak.
No i wiemy, że miliony Polaków już tą fotowoltaikę mają. Ponad osiemdziesiąt tysięcy zadowolonych klientów to są klienci Columbusa, którzy wracają, właśnie wracają po magazyny energii, wracają po Columbus Intelligence, wracają po bilansowanie, wracają po coś jeszcze. Jak to wygląda?
Tak. Produkty O Z E, trzeba by do tego podejść bardziej całościowo, to oprócz tego, o czym rozmawialiśmy, jeszcze pompy ciepła, urządzenia do grzania ciepłej wody użytkowej, klimatyzację i wielu z nas z takich dóbr, nazwijmy to, korzysta, bo lubimy żyć komfortowo. To może też być ładowarka do samochodu elektrycznego za chwilę. Więc masz tych urządzeń w domu kilka i wyobraź sobie sytuację, w której każdym z nich musisz sterować oddzielnie.
No to teraz wyobraź sobie sytuację, że Columbus Intelligence steruje za Ciebie.
Ciężka sytuacja. Okej.
Czyli jeśli masz kilka urządzeń od Columbusa, to decyzja o tym, jak korzystać z prądu, jest podejmowana przez aplikację. Jeśli są nadwyżki z fotowoltaiki, to najpierw do magazynu. Jeśli magazyn jest pełen, to być może grzanie ciepłej wody użytkowej. Jeśli podłączony jest samochód elektryczny do ładowarki, to być może teraz właśnie najbardziej opłacalne będzie naładowanie baterii w, w samochodzie. To dzieje się poza tobą, dzieje się automatycznie, a cel jest tylko jeden, żeby twoje rachunki za prąd były bliskie zero.
Okej. Drogi kliencie, jeżeli potrzebujesz e, samodzielnego zarządzania energią elektryczną, jeżeli potrzebujesz produktu, który nie wymaga od Ciebie analizy, matematyki i obliczeń, to zgłoś się do Columbusa, wykorzystaj magazyn energii w pełni, magazyn energii razem z Columbus Intelligence, razem z Columbus bilansowanie jeden do jeden, no i zyskaj. Zyskaj tak naprawdę ogromną przewagę w oszczędzaniu i w bezpieczeństwie finansowym Twojego gospodarstwa domowego. Co rozszerzyć? Myślę, że dzisiaj warto myśleć, rozszerzając swoją instalację fotowoltaiczną przede wszystkim o magazynie energii, ale o magazynie energii wyposażonym właśnie w dwa produkty, o których rozmawialiśmy. Bardzo Ci, Michał, dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję, do zobaczenia.